Polskie biatlonistki z drugiej dekady tego stulecia, brazylijscy piłkarze z lat osiemdziesiątych czy chociażby bułgarscy siatkarze, mistrzowie świata juniorów z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Wszystkie te trzy grupy łączy jedna rzecz – zaprzepaszczenie potencjału. Tak, moi drodzy, bierzemy się za coś, co było planowane już od dawna. Pokolenia skoczków, którzy nie pokazali pełni swoich możliwości z różnych przyczyn. Na pierwszy ogień nasi południowi sąsiedzi o wielkich tradycjach. I po raz kolejny cofniemy się do lat dziewięćdziesiątych. O Polaszku czy Sztursy, może kiedy indziej. Początków czeskich talenciaków należy szukać jeszcze w czasach poprzedniego ustroju. Latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku odbywało się kilka konkursów juniorskich, między innymi Oszeku czternastego września, gdzie pierwsze kroki postawili Michał Doleżal czy Jakub Jiroutek. W zawodach dziecięco-juniorskich triumfy święcił Jiří Černý, który nigdy nie wystąpił nawet w kwalifikacjach do zawodów najwyższej rangi. Co zabawne, na największym polskim portalu o skokach nie ma rozróżnienia między omawianym skoczkiem a jego synem. Wracając, pierwszy występ w ramach drugiej Ligi Skoków, która jeszcze wtedy nazywała się Pucharem Europy, miał miejsce dnia osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Libercu na skoczni normalnej. Tam pojawił się wyżej wspomniany Czerny czy Paweł Wechet, nie zdobywając punktów za dwudziestą i trzydziestą pozycję. Nazajutrz w Harrachowie Czerny zdobył punkty, był dwunasty. W Pucharze Świata zaczęło się dość interesująco, bo w końcówce sezonu dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy po solidnych występach w turnieju szwarcwaldzkim powołanie otrzymał Wechet, prezentując się jak na debiutanta dość dobrze, aczkolwiek bez punktów. dziewiętnasta pozycja w Lillehammer, osiemnasty w Oslo i trzydziesty piąty na Bloudkowej Velikance. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku miały jeszcze miejsce zawody w ramach Mistrzostw Świata Juniorów na ojczystej ziemi w Harrachowie, więc zapewne bardzo chcieli dobrze wypaść. Poniekąd tak się stało. Indywidualnie cała kadra zajęła miejsce w najlepszej trzydziestce. Najlepszy był Wechet, szóste miejsce, a drużynowo w składzie Paweł Wechet, Sylwester Mikulasztik, Martin Skotak i Robert Schlub byli o włos od medalu, ponieważ do Niemców zabrakło pięć i jedną dziesiątą punkta. Sezon olimpijski dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery był znakiem dość harmonijnego rozwoju. Debiutów Jarosława Kachanka czy Jana Balcara oraz wystrzału Krompolca, który przeskakał praktycznie cały sezon od deski do deski, pomijając jedynie loty w planicy. Zdobył on sto osiemdziesiąt trzy punkty, zajmując bardzo obiecujące dwudzieste miejsce w klasyfikacji łącznej, a także dwudzieste dziewiąte skocznia duża i trzydziestą szóstą pozycję skocznia normalna na Igrzyskach Olimpijskich w Lillehammer. Oprócz niego Punktowało jeszcze dwóch Jakubów. Suchaczek zgromadził ich piętnaście, w tym cztery za występ na najbardziej kuriozalnych mistrzostwach świata w lotach w historii, a Jiroutek za dwudzieste szóste miejsce w Libercu zgarnął ich pięć. Na Mistrzostwach Świata Juniorów w austriackim Breitenwang Czesi odkuli się za zeszłoroczne niepowodzenie i zdobyli dwa medale. Krompolc indywidualnie brąz, a w drużynie srebro, przegrywając jedynie z Finami. Na pierwszym w historii letnim Grand Prix z wymienionych do tej pory zawodników jedynie Kachanek dostał się do najlepszej trzydziestki. Za to z bardzo dobrym dorobkiem punktowym, bo dwukrotnie zajął miejsce w czołowej dziesiątce. W Predazzo był dziewiąty, a w Stams zakończył o pozycję wyżej. Jako iż w dwóch pierwszych edycjach letnich zmagań klasyfikację liczono według not, zajął on trzynaste miejsce. Skiepścił w Hinterzarten, gdzie był dopiero trzydziesty drugi. Sezon dominacji Andiego Goldbergera to swoista zmiana warty w czeskich skokach. Weterani w postaci Jarosława Sakali czy Jiříego Parmy drastycznie obniżyli loty. Gdy tymczasem Jakub Suchaczek notował bardzo udaną kampanię, stając nawet na pudle w Lahti. szesnaste miejsce w klasyfikacji generalnej z trzystoma trzydziestoma ośmioma punktami było jeszcze lepszym wynikiem od Krompolca, który dość mocno obniżył loty względem poprzedniej zimy, dziewięćdziesiąt punktów. Za to pod koniec sezonu zanotował czwarte i dziewiąte miejsce na Vikersundbakken. Podczas tych zawodów ustanowił swój rekord życiowy sto siedemdziesiąt jeden metrów. W klasyfikacji generalnej był trzydziesty szósty, sześćdziesiąt jeden punktów w trakcie tego sezonu zgarnął również Kachanek, mając po drodze przebłysk w postaci ósmego miejsca w Lahti. Kończących zimę Mistrzostwach Świata w Thunder Bay nie udało się zabłysnąć. Na Normal Thunder Suchaczek był trzydziesty drugi, po dwóch skokach na siedemdziesiąt siedem i pół metra, a Krompolc zajął dopiero pięćdziesiąte piąte miejsce. Konkurs drużynowy, notabene Krompolca zastąpił Franciszek Jeż, to również klapa, dopiero ósma pozycja na jedenaście ekip. Na Big Thunder z kolei młody rodzynek w serniku weteranów wszedł do top trzydzieści. Dwudzieste piąte miejsce jednak nadal było poniżej oczekiwań. Letnie Grand Prix tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć to wielka niespodzianka w postaci triumfu Krompolca na zawodach w Trondheim, a dzięki dobrej postawie w trzech pozostałych zawodach, trzynasty w Kuopio, czternasty w Hinterzarten i trzydziesty w Stams, zajął rewelacyjne szóste miejsce w generalce. W najlepszej trzydziestce dwukrotnie znalazł się jeszcze Jakub Suchaczek, konkretnie dwudziesty piąty na ziemi niemieckiej i jedenasty na austriackiej. Występ z gatunku epizodycznych zaliczył jeszcze Kachanek, ale czterdzieste czwarte miejsce w Trondheim chluby nie przynosi.
Ogółem tamta edycja letniego skakania była pełna niespodzianek. Sezon dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć nie był zbyt udany dla omawianych dotychczas zawodników. Najlepszym z tego grona był dopiero czterdziesty czwarty Jakub Suchaczek z dziewięćdziesięcioma ośmioma punktami. Dwucyfrową liczbę oczek zanotowali również wracający do kadry Jakub Jiroutek dziewiętnaście punktów i Jarosław Kachanek siedemnaście. Na Mistrzostwach Świata Juniorów w Asiago z kolei pojawiły się kolejne nowe twarze. jedenasty indywidualnie Jakub Janda i trzydziesty trzeci Michal Doleżal. Ten drugi zdołał nawet zdobyć trzynaście punktów, głównie dzięki zawodom w Harrachowie. Również dzięki czertakowemu szaleństwu jednocyfrowy dorobek zanotowali dwudziesty ósmy Robert Schlub i dwudziesty dziewiąty Martin Skotak, dla których były to jedyne punkty w karierze. Sezon poniekąd uratowały Mistrzostwa Świata w lotach Bad Mittendorf, gdzie Suchaczek zajął naprawdę porządne dziewiąte miejsce. Jiroutek był dwudziesty pierwszy, a Doleżal trzydziesty piąty. Głównie poprzez sobotnią wpadkę. Z ciekawostek, Jan Balcar i Jakub Jiroutek jako pierwsi skoczkowie przekroczyli magiczną barierę dwustu metrów na czeskim mamucie, choć uczynili to w anulowanej serii. W tym samym konkursie zadebiutował Jakub Janda. Lato tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć to skromna zdobycz punktowa w postaci dwudziestej piątej pozycji Michala Doleżala w jednej z największych parodii w historii, Predazzo, oraz solidne piętnaste miejsce Suchaczka na koniec w Stams. Zima dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem zaś była jak na standardy Czechów przyzwoita. Ponownie Suchaczek zanotował najlepsze wyniki, acz tym razem bez indywidualnego podium. W Pucharze Świata zgromadził dwieście czterdzieści dwa punkty, dwudzieste pierwsze miejsce na koniec. Co ciekawe, będąc najlepszym reprezentantem w swoim kraju. Z tego sezonu pochodzi jego rekord życiowy, sto dziewięćdziesiąt osiem metrów, osiągnięte pod koniec sezonu na Velikance. Punktowali również młodszy z Krenków Roman, czterdzieste szóste miejsce i siedemdziesiąt dwa oczka. Doleżal nieśmiało coś tam rzeźbił, pięćdziesiąta trzecia pozycja i pięćdziesiąt trzy punkty. Jarosław Kachanek pomału zwijał się do bazy, osiemdziesiąte piąte miejsce i zaledwie dziesięć punktów. Oraz pojedynczymi zdobyczami skończyli Jakub Janda, trzy punkty zdobyte podczas turnieju nordyckiego. I jego imiennik Jiroutek, punkt mniej. W Trondheim poszło słabo. Niby Suchaczek dwa razy załapał się do finałowej serii indywidualnie, ale zajął trzydzieste, K dziewięćdziesiąt i dwudzieste szóste miejsce K sto dwadzieścia. Drużyna czeska, wzmocniona występującym dodatkowo w kombinacji Janem Maturą, jako jedyny z teamu otrzymał notę powyżej dwustu punktów. Była dopiero dziewiąta. Letnia zabawa przed sezonem olimpijskim skończyła się nieco lepiej niż poprzednio. Jakub Janda zdobył dwadzieścia osiem punktów, Robert Krenek dziewiętnaście, głównie dzięki wystrzałowi w Hinterzarten czternaste miejsce, a Kachanek trzynaście. Sezon dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem naprawdę świetny pod względem emocji. Był niestety dla czeskich kibiców koszmarny. Ponownie ani jeden zawodnik wśród wymienionych nie zanotował trzycyfrowej liczby punktów. Najlepszy pod tym względem był Doleżal, sześćdziesiąt cztery punkty i czterdzieste czwarte miejsce. Poprawił się także Jiroutek, choć swoje pięćdziesiąt jeden punktów zdobył w jeden weekend w Vikersund. Krenek uciułał punkt mniej. Suchaczek pojawił się tylko na Mistrzostwach Świata w lotach, dwadzieścia dziewięć oczek, no i jeszcze Jakub Janda coś dorzucił, dwadzieścia dwa punkty. Był to ostatni występ Pawła Wecheta, pięćdziesiąte miejsce w jedynych zawodach najwyższej rangi na normalnym obiekcie w Harrachowie. Tutaj jednak dobrze poszło na imprezach mistrzowskich. Suchaczek zajął szesnaste miejsce, a Janda dwudzieste ósme miejsce na Mistrzostwach Świata w lotach w Oberstdorfie. trzydziesty piąty był jeszcze Doleżal. Igrzyska z kolei okazały się imprezą życia dla naszego byłego trenera, bowiem na Igrzyskach Olimpijskich w Nagano zajął jedenaste miejsce na normalnym obiekcie, a na dużym był nawet ósmy. Kto by pomyślał, że Czech może okazać się lepszy od Tomy czy Brendena? Ze wzmianek. Dodatkowo Suchaczek kolejny raz załapał się do top trzydzieści. Dokładnie trzydziesty w konkursie na K dziewięćdziesiąt i piętnasty na K sto dwadzieścia. W zwariowanym konkursie drużynowym podopieczni Pawła Ploca zajęli również dobre siódme miejsce. Letnie Grand Prix dziewięćdziesiąt osiem pozwolę sobie skomentować tak. szesnaście punktów Doleżala i trzydzieste szóste miejsce było najlepszym wynikiem Czechów w tej edycji. dziesięć punktów dorzucił Jakub Suchaczek, a do tego z dziewiątką skończył kolejny Jakub, Janda. Kampania dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pojedynek Maski ze Schmittem. To dowód na to, że Suchaczkowi ewidentnie lepiej szły sezony nieparzyste. Bardzo dobre trzysta osiemdziesiąt pięć punktów i osiemnasta pozycja w generalce. Dodatkowo wpadło mu drugie pudło. Trzecie miejsce w kuriozalnych zawodach w Harrachowie. Było więc blisko poprawienia wyniku sprzed pięciu sezonów. Do tego czterdzieści osiem punktów zgromadził Jakub Janda. Niewiele za nim był Michal Doleżal, czterdzieści sześć. Pokazał się jeszcze Jakub Jiroutek, ale był to występ epizodyczny. dwadzieścia dziewięć punktów za dziewiąte miejsce na własnej ziemi. Na tej samej skoczni, ale w grudniu. trzynaście oczek zgarnął Jakub Chlawa, pierwsze punkty w karierze. Na Mistrzostwach Świata w Ramsau pojechała cała czwórka z tego pokolenia. Uczucia po występie mieszane, gdyż z jednej strony zaledwie jeden podopieczny plasował się w top trzydzieści obu konkursów. Suchaczek oczywiście, a z drugiej zaś właściwie otarł się o najlepszą dziesiątkę na skoczni normalnej, a konkurs drużynowy to potwierdzenie pozycji sprzed roku. Warto wspomnieć, że Jakub Janda miał wątpliwą przyjemność zanotowania najkrótszego skoku oddanego na obiekcie do lotów, sześćdziesiąt osiem metrów na Welikance. Letnie Grand Prix tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Po raz kolejny Czesi nic wielkiego nie wskórali. trzydzieści cztery punkty zdobył Doleżal, a niewiele gorzej wypadł Jakub Suchaczek, bo tych punktów wyrobił dwadzieścia siedem.
Byli to jedyni reprezentanci naszych południowych sąsiadów, którzy punktowali w tej edycji. Ostatni sezon rozegrany w pełni w dwudziestym wieku był bardzo udany dla Doleżala, dwieście dwadzieścia punktów i dwudzieste siódme miejsce w klasyfikacji. Acz pod koniec sezonu forma delikatnie spadła. Ponadto trzydzieści dwa oczka uzbierał Jakub Chlawa, czternaście dołożył Suchaczek, a z jednocyfrowym dorobkiem zmagania zakończył Jakub Janda, osiem punktów. Loty na Vikersundbakken skończyły się średnio, a powiedziałbym wręcz, że słabo. Jakub Chlawa był dwudziesty szósty, a pozostała trójka była na trzech pierwszych miejscach nie gwarantujących awansu. Janda trzydziesty pierwszy, Doleżal trzydziesty drugi, a Jakub Jiroutek trzydziesty trzeci. Letnie Grand Prix z testowym systemem punktowania to kolejne solidne występy indywidualnego trenera Stocha. sześćdziesiąt trzy punkty, dwudzieste siódme miejsce w klasyfikacji generalnej. Niestety, w Sapporo przydarzył mu się upadek. Poza tym dwanaście punktów ugrał Jakub Janda oraz osiem jego imiennik, Chlawa. Sezon wybuchu Małyszomanii to swoista zmiana warty. Najlepszym z Czechów okazał się Jakub Janda, po raz pierwszy osiągając trzycyfrową liczbę oczek sto trzynaście. Wszystkie zdobyte w ostatnich dwóch miesiącach. Jakub Chlawa osiągnął dwadzieścia sześć punktów, a Doleżal załamał się, gdyż zdobył tylko jeden punkt w Willingen. Mistrzostwa świata w Lahti były ciekawe. Lider kadry osiągnął dwudzieste siódme miejsce na skoczni dużej i siedemnaste na skoczni normalnej. Do zawodów na K sto szesnaście załapali się wszyscy reprezentanci kraju piwem płynącym. Michal Doleżal był trzydziesty pierwszy, a Jakub Chlawa trzydziesty czwarty. Ale już na normalnej poza Jandą wystąpił jeszcze pechowiec z poprzedniego konkursu z lekkim regresem. Dopiero trzydziesta siódma pozycja. Drużynowe występy poszły znośnie, acz bez szału. Na dużym obiekcie Czesi zajęli szóste miejsce, a na normalnym siódme. Był to ostatni sezon z klasyfikacją Jakuba Suchaczka do zawodów zasadniczych Pucharu Świata. Dopiero czterdzieste dziewiąte miejsce w Park City. Olimpijski sezon zero jeden zero dwa dość marny. Jakub Janda wprawdzie poprawił wynik sprzed roku, sto czterdzieści jeden punktów. Doleżal odznaczył się jeszcze dwudziestoma punktami, a jako członek kadry B cztery oczka dołożył Jakub Jiroutek w ramach japońskiego tournée. Dla Doleżala i Jiroutka były to ostatnie punkty zawodów najwyższej rangi w karierze. Igrzyska olimpijskie były totalną klapą. Janda na normalnej był trzydziesty dziewiąty, a Doleżal podpisał listę po skoku na siedemdziesiąt siedem metrów. Duża poszła jeszcze gorzej, ponieważ Jakub Janda zajął czterdzieste czwarte miejsce. Z kolei trener Stocha nawet nie załapał się do konkursu. Drużynowy występ był wręcz żałosny.
Dwunaste miejsce na trzynaście ekip i to tylko dzięki dyskwalifikacji dla Maxina Połunina. Z kolei na Mistrzostwach Świata w lotach było odrobinę lepiej, choć to może dlatego, że startowali u siebie. Jakub Jiroutek załapał się do top trzydzieści, dwudzieste siódme miejsce. Niestety po raz kolejny swój antytalent do lotów pokazał Jakub Janda, czterdzieste ósme miejsce, nie dolatując nawet do setnego metra. Od sezonu zero dwa zero trzy w Pucharze Świata punktował tylko Jakub Janda. Uzyskał pierwsze podium na ojczystej ziemi w Libercu przy mocno osłabionej stawce, co złożyło się na dwieście dwadzieścia siedem oczek, po raz pierwszy w top trzydzieści klasyfikacji generalnej, dwudzieste piąte miejsce. Acz występ na Mistrzostwach Świata zaliczył jeszcze Doleżal. Był to jednak występ z gatunku epizodycznych, trzydzieste dziewiąte miejsce. Lider zajął solidne miejsca, dwudzieste piąte na K sto dwadzieścia i czternaste na K dziewięćdziesiąt pięć. Po marnym sezonie zero trzy zero cztery tylko siedemdziesiąt osiem punktów, trzydziesta piąta pozycja na czempionacie w lotach Planicy, Czeski Związek Narciarski postanowił zatrudnić Wassię Bajca. To okazało się dla Kuby strzałem w dziesiątkę. W kampanii zero cztery zero pięć odniósł w końcu pierwsze zwycięstwo. Miało to miejsce w Titisee Neustadt. Dołożył do tego medale Mistrzostw Świata w Oberstdorfie, srebro na normalnej i brąz na dużej. tysiąc sto sześćdziesiąt cztery punkty dały mu szóste miejsce w generalce. Odniósł zwycięstwo w letnim Grand Prix dwa tysiące pięć. Wystarczyło mu do tego sześćset sześć punktów. Kampania zero pięć zero sześć. Rewelacyjny początek sezonu, w tym wygrany ex aequo za Honenem turniej czterech skoczni, po którym z Jandy uszło powietrze. Wyszarpał sobie kryształową kulę tysiąc sto pięćdziesięcioma czteroma punktami. Jednakże na Igrzyskach Olimpijskich w Turynie był trzynasty na normalnej i dziesiąty na dużej. Na Mistrzostwach Świata w lotach zajął zaś siódme miejsce, z dużą stratą do pudła. Po tym sezonie Bajc przez toksyczną atmosferę w związku zrezygnował z funkcji trenera Czechów. Były poseł chciał z tego powodu nawet zakończyć karierę. Drastyczny zjazd formy w sezonie zero sześć zero siedem, dwieście pięćdziesiąt trzy oczka i dopiero dwudzieste drugie miejsce w klasyfikacji. Ostatnie próby załapania się do konkursu podejmował Doleżal, nie załapał się do zawodów w Klingenthal. Jandzie potem szło raz lepiej, raz gorzej, jednak nigdy nie wzbił się powyżej pewnego poziomu. Nie będę zanudzał opowiadaniem sezon po sezonie, więc po prostu spójrzmy na tabelę. Podsumowując, niewątpliwie najlepszym zawodnikiem z tego pokolenia stał się Jakub Janda, sześć tysięcy czterysta dwadzieścia oczek w zawodach najwyższej rangi, w tym cztery tysiące sześćset dziewięć za Puchar Świata. Acz warto podkreślić współpracę z Wasją Bajcem oraz długość kariery.
Drugi pod tym względem Jakub Suchaczek tysiąc dwieście cztery tysiąc sto dwadzieścia jeden już mocno odstaje. Dalsza kolejność wygląda następująco. Michal Doleżal pięćset czterdzieści jeden czterysta siedemnaście, Krompolc czterysta trzynaście dwieście siedemdziesiąt trzy, Kachanek sto sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem, Jakub Jiroutek sto dziesięć, Robert Krenek dziewięćdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa, Robert Schlub trzy i Martin Skotak dwa. Do tego na imprezach mistrzowskich, nawet pomijając Prime Jandy, dwa razy udało im się zdobyć miejsce w top dziesięć. Moim skromnym zdaniem zabrakło im zagranicznego szkoleniowca, skoro wielki men Wasia Bajc z niemrawego Jandy zrobił na półtora sezonu zawodnika ze ścisłej czołówki, to co mógłby uczynić z Krompolcem czy Suchaczkiem? Możemy niestety tylko spekulować.